Cześć wszystkim, moi drodzy, już niedługo nowy rok, a jak idzie nowy rok, to trzeba zrobić formę. A żeby zrobić formę, no to będziemy potrzebowali dużo białka, bo jak jest białko, to jest moc. Mam tutaj najpopularniejsze marki, które robią koncentraty białka. I dzisiaj zobaczymy sobie na dwóch przykładach, które będą najlepsze. Zrobimy sobie szejka i zrobimy sobie koktajl. Jak to będziemy robili i które białko wygra? Dzisiaj to sprawdzimy, także muscle i jedziemy. Bardzo mleczne, śmietankowe. Niesamowite to jest to, że dzisiaj mamy takie urządzenie. Wiadomo, że budulcem mięśni jest białko, a zatem, żeby się wspomóc, żeby tyle nie jeść, no to wykorzystujemy właśnie takie koncentraty. I tutaj mamy, moi drodzy, same koncentraty białek serwatkowych. Nie mamy ani izolatu, ani hydrolizy, nic takiego. Same koncentraty, bo wówczas będziemy wiedzieli i sprawdzimy sobie, które z nich się najlepiej rozpuszcza, najlepiej smakuje, a później zrobimy z tego koktajl i zobaczymy, czy przykrycie tego warstwą owoców będzie inaczej smakowało. No to teraz zobaczmy w takim razie, jak te białka stoją mani.
Vitamate siedemset gramów czterdzieści dziewięć złotych. Olimp siedemset gramów sześćdziesiąt pięć złotych. Trec Nutrition siedemset gramów sześćdziesiąt trzy złote. Six Pack dziewięćset osiem gramów sześćdziesiąt sześć złotych. Seven Nutrition pięćset gramów pięćdziesiąt dziewięć złotych. S F D siedemset gramów pięćdziesiąt siedem złotych. Mlekovita siedemset gramów pięćdziesiąt dwa złote.
Kolejnym ważnym elementem jest oczywiście, ile jest białka w suchej masie, bo one się od siebie tutaj też znacząco różnią. A zatem jedziemy od samego początku. Białko od firmy Mlekovita w stu gramach białka ma siedemdziesiąt siedem gramów. S F D już tego białka ma mniej, bo siedemdziesiąt gramów. Seven Nutrition, czyli ta marka, która dosyć drogo wypada, tutaj mamy siedemdziesiąt pięć gramów białka. Później mamy firmę, która jest najtańsza <laughs> i ma najwięcej białka, bo siedemdziesiąt osiem gramów. Zaraz wam coś jeszcze opowiem o tym, to już całkowicie padniecie. Olimp, najmniej białka w suchej masie, bo pięćdziesiąt dziewięć gramów. No i dwa ostatnie, Trec to waga siedemdziesiąt dwa gramy białka i na końcu Six Pack siedemdziesiąt jeden. Ile kosztuje to białko na sto gramów? Mlekovita to siedem złotych i czterdzieści trzy grosze. S F D osiem czternaście. Seven Nutrition najdroższe białko jedenaście osiemdziesiąt na sto gramów. Tutaj jest naprawdę dosyć sporo i tylko waga to pięćset gramów. No i to, co wam mówiłem, pamiętacie o tym Vitamate? Dlaczego tak się cieszę? Bo jest to białko, które ma najwięcej gramów białka w suchej masie, a dodatkowo jest najtańsze na sto gramów, bo kosztuje tylko siedem złotych. Tylko Patrząc po tym, co my tu mamy. No i dalej mamy Olimp, to jest cena dziewięć dwadzieścia dziewięć, Trek to dziewięć złotych i Six Pack siedem złotych i dwadzieścia siedem gramów. I tu jest w ogóle największe opakowanie, bo dziewięćset osiem. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, jak te białka się rozpuszczają, no bo niektóre mają słabą rozpuszczalność i niektórzy nie lubią tego, a niektórzy wolą dopłacić, by szybciej się topiło, szybciej też się wchłaniało i lepiej czuło. Ale to oczywiście każdy organizm ma subiektywnie, więc o tym nie będziemy rozmawiali. Porozmawiamy sobie o suchych faktach. To co? Przygotujmy w takim razie najprostszą wersję, czyli szejka. Pierwsze białko to W P C. Bez gadania, bo mamy tyle roboty, że szok. Tutaj trzeba wrzucić półtora miarki. Wszędzie mamy smak waniliowy. Dobra, jedziemy. Moim zdaniem perfekcyjnie się rozdrobniło. Nic nie widać, żadnej grudki. Bardzo waniliowy, nawet trochę mleczny. Zaczynamy bardzo dobrze. Super. Nic nie można się doczepić. Świetna rozpuszczalność, świetny smak. Spoko. Jak dla mnie git. Drugie. Teraz six pack, czyli drugie najtańsze. Dobra, jak tutaj mamy? Też trzydzieści. Tak, też trzydzieści. No zobaczymy. Chyba nie ma. Aczkolwiek nie, nie, nic nie pozostało. To w smaku gorsze. Bardziej czuć, wiecie, jak, jak to jest zawsze z tym białkiem. Ono jest takie, no wiecie, o co mi chodzi. To właśnie tutaj tak jest. No tamto mi bardziej smakuje, aczkolwiek tutaj rozpuszczalność też też w porządku. To jest w ogóle takie tłustsze. Rozpuszczalność dycha, nie można się przyczepić, smak siedem. Trzecia wjeżdża mlekovita, także tutaj mamy, moi drodzy, w tym odcinku dosłownie wszystko. Cena, cena na sto gramów, ile białka w suchej masie, teraz rozpuszczalność, smak, rozpuszczalność, ile... Powtarzam się. Raz. Mm. To takie trochę się nam zrobiło piankowe. Mm. Bardzo mleczne, śmietankowe, lekko waniliowe. Najlepsza, no nie no, najlepsze. O, chyba trzeba będzie troszeczkę zmian tutaj yy, zadać. Rozpuszczalność dziesięć, yy, smak dziesięć. To tamto musi trochę spaść to pierwsze.
Tak myślałem.
No, no ale wówczas była dyszka, teraz trochę się, ale dobre.
To ile? Witamet?
No, o dwa, dokładnie o dwa.
O dwa?
S F D, bardzo znana marka, pionierzy, tak mówią. E, dobra, no to zobaczmy w takim razie, jak ta firma będzie wypadała. Nie wysypie się? O, bardzo ładnie zapakowane, nic się nie wysypało, wszystko zostało w środku. Półtora miarki. Oj. Czyżby coś wpadło grubszego? Zaraz zobaczymy. No ale tu pianka zdecydowanie mniejsza. No tamta pianka w tej mlekowicie mnie rozwaliła, ale bardzo pozytywnie. Rozpuszczalność chyba dałbym dziewięć, bo takie minimalne może... Nic więcej o tym nie powiem. Zwyklak. U mnie w domu by powiedziało się na to y, zwyklak. Jedźmy dalej. To teraz jeden chyba z takich, można powiedzieć, początkujących i zostających do dzisiaj, czyli Trec Nutrition. Wiecie, o co mi chodzi. Jak ktoś długo jest na rynku i dalej jest, to znaczy, że chyba jest dobry. Przynajmniej takie mam y, zakorzenione wrażenie o tej firmie. Trec Nutrition Whey. Dobra, popatrzmy jak tu. Boże. No i też pamiętajmy, moi drodzy, o tym, że my cały czas cenowo idziemy w górę, więc teoretycznie powinniśmy coraz lepsze smaki otrzymywać. Rozpuszczalność na razie jest zarąbista. Hmm. Zapachowo, jakby to nie było tylko, tylko wanilia, ale to na sto procent jest tylko wanilia. No dobra, zobaczmy. Bardzo jest taka... Taka puszysta jakby, aksamitna, delikatna, bardzo dobra zresztą. Mhm. No myślę, że rozpuszczalność dziesięć, a smak dziewięć. Bardzo znana marka Olimp. Kto ćwiczy, ten od razu kojarzy to żółte opakowanie. Tutaj mamy, pamiętajmy o tym, że najmniej gramów białka, bo pamiętam, że tutaj było nawet nie sześćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt dziewięć w stu gramach. Dobrze, ile tutaj się daje tego P L? Oj, tu jestem ciekaw, czy to się dobrze rozpuści. Ładnie idzie, no. Ale są grudki. Widać, tak? Czy nie trzeba po tą drugą?
Nie, niech, niech tam leży.
A. Ale rozpuszczalność tak. No siedem. A smakowo dla mnie jest to zdecydowanie zbyt słodkie i zbyt takie, mm, takie fabryczne. To, to nie, nie wchodzi, nie wchodzi tak dobrze misiowi jak, jak pozostałe. Szejki są w porządku, ale lepsze są koktajle i zaraz je przygotujemy, bo ten mój przyjaciel już na mnie tutaj czeka. Dobrze, będziesz zaraz przygotowany, tu włącz się, o, pyk, pyk, no działa, dobrze. Teraz Seven Nutrition, najdroższe w zestawieniu. Zobaczymy. W ogóle w, w koktajlach też o tyle będzie ciekawe, że tam można ukryć smak, a tutaj wiecie, o co chodzi.
Mm. Idzie jednolicie. Bardzo fajnie. Lekko piankowy, lekko taki jak, taki, on jest troszeczkę, jakby tutaj został dodany mm, olejek taki aromatyczny, bo ma bardzo tą wanilię, nawet nie taką chamską. Ja bym powiedział, że taki, taka lepsza wanilia, ale czy to prześcignęłoby to mlekowite? Hmm. Chyba dałbym dziewięć za smak. Tamta wyjątkowo mi smakowała, ale to na pewno musi wylądować na drugim miejscu, to na sto procent. Po pierwszej konkurencji takie mamy wyniki. Ostatnie miejsce. Olimp, S F D, Sixpack, Vitamed, Trec Nutrition, Seven Nutrition, Mlekovita. Kto by się spodziewał? Braliśmy pod uwagę i rozpuszczalność, i smak. No i tak wyszło. Stosunek ceny do jakości, no tu wydaje się perfekcyjny, bo to nie jest takie drogie. Ilość gramów białka w suchej masie też jest wysoka. Tutaj jest najdroższe białko. Mlekovita na razie mocne zaskoczenie, mocny lider tego zestawienia. No ale teraz koktajle, czyli to, co jednak najbardziej lubię. No i przyszła pora na nutribullet, więc moi drodzy, teraz zrobimy sobie koktajle proteinowe. Tamte to były szejki, czyli najprostsza forma, woda, białko. Głównie chodzi o to, że tutaj możemy zabrać to ze sobą, zrobić w każdym jednym miejscu, ale może posłuchajcie, jakie to ma dane techniczne, właściwości i zaraz wrócę i wam jeszcze coś powiem.
Nutribullet Portable. Koszt to sto siedemdziesiąt złotych, ale najpierw dane techniczne. Moc dwa tysiące miliamperogodzin, pojemność czterysta siedemdziesiąt pięć mililitrów, waga niespełna kilogram, bo osiemset sześćdziesiąt gramów. I co mamy w zestawie? Przenośną bazę z silnikiem i ostrzem tnącym, pokrywa z uchwytem, kubek, przewód ładujący U S B C i to bardzo ważne, no bo kabel U S B C praktycznie wszyscy mamy. I na ile starcza takie jedno naładowanie? Jedno naładowanie to około piętnaście cykli blendowania, a pokrywa z uchwytem ułatwia transport podczas wszystkich przygód. Wystarczy go naładować, zabrać ze sobą w podróż i uruchomić, gdy najdzie ci ochota, czy to na szejka, czy to na koktajl, lub co tam sobie życzysz.
Także jak sami słyszeliście, jego zalet jest naprawdę dużo i można go wykorzystywać i do tego smoothie, i do y, takich koktajli. Po prostu ma szerokie zastosowanie, a co jest najważniejsze, przynajmniej dla mnie, że możemy go zabrać wszędzie, bo jest skurczybyk bardzo lekki, a to U S B C to naprawdę złoto. Teraz Wam pokażę, jak ja zawsze przygotowywałem sobie szejka. A mój szejk składał się z mleka, płatków owsianych i jednego banana, czyli to jest taki dymusiowy koktajl. No i oczywiście jedna porcja białka. I teraz właśnie tak zrobimy takiego jednego, no w zasadzie nie szejka, jeden koktajl.
Dobrze, dajemy mleko. Dajemy teraz białko. Bęk, półtora miarki, zgodnie z zaleceniami, bananek. Hop, hop. No przepięknie. Dobrze, to teraz co? No panie Janie. Może się ustawię pod jakąś siłownię i będę tak opierdzielał z tego <laughs> podręcznego. Dobrze. No i zobaczymy, czy tutaj w ogóle będą różnice w białku, bo w wodzie pewnie są różnice, a tu? To białko tak tylko się trochę przebija. I podejrzewam, że ten drugi test na koktajlach to raczej tego białka nie wyczujemy. Ewentualnie ten Olimp, który był taki mega słodki. To teraz drugie białko, mamy tutaj ten six pack. Zobaczymy sobie jedna porcja. No i patrzcie. Siedzimy, siedzimy sobie, a on robi. No i dziękuję. Poważnie? Lepsze. Bardziej takie mm, puszyste, śmietankowe. Rozpuszczalność w porządku, smak białka bardzo w porządku, dziesięć. Lider po pierwszej serii, tak jak w skokach narciarskich, mlekovita. Zobaczymy, jak tutaj będzie w przypadku e, koktajlu. No bo tam, jak tak dobrze wypadło, to ciekawe, jak tu e, wyjdzie. Ile tutaj mieliśmy dawać tych? Aż chyba widzicie. No bajecznie. Mega śmietankowy, bardzo waniliowy, mleczny. Fajnie banan uzupełnia, te płatki owsiane wchodzą czasami. Nie no, naprawdę, zdrowie, energia, białko, wszystko to, co jest nam potrzebne, kiedy ćwiczymy, a nowy rok przed nami. dziesięć na dziesięć. Ok, wszystko mamy, to co potrzebujemy. Zakręcamy, no to targamy. Sam wie kiedy zatrzymał się, pokazuje, próbuje. Też czuć tą taką, no wiecie, o co mi chodzi, fabryczną nutę. Nie czuć takiego, tych naturalnych aromatów. Może ktoś tak lubi. Nie wiem, ja tak nie lubię, ja lubię, kiedy jest bardziej ten smak. Mi osobiście on nie odpowiada, nie leży. Jakiś taki... No ta mlekovita i ten six-pack w tym koktajlu o wiele lepiej. Six-pack trochę się obronił, mlekovita w ogóle się obroniła, a tu? No tak nie. Dla mnie ostatnie miejsce, myślę, że taka ocena sześć na dziesięć, coś takiego.
To zbliżamy się już do końca. Tym razem wjeżdża Trec Nutrition. Także zobaczymy sobie, no, no. Dzisiaj wszystko mi leci z rąk. Także Trec zrobiony, nic nie wysypałem, cud. No ale już ustaliliśmy, że w poprzednim odcinku kim jestem, więc nie ma się co dziwić, że dopiero teraz na to wpadłem, nie?
Parówiarzem.
Parówiarz, białkarz, debil! <laughs> Pomieszajmy po prostu już w tej miłej atmosferze i zobaczymy. Hop, hop, odpalamy. Mm. Trek w koktajlu też dobrze. No i jest duża różnica. Mm, z tych takich wiodących marek, bo jakoś taka wydaje mi się ta mlekovita, to wiecie, to mm, trochę taka nisza. Trec Nutrition, S F D, K F D, no niestety nie mieli smaku typowo waniliowego, więc nie zostali ujęci w tym zestawieniu. Mm, to raczej no, trochę inna liga by się wydawała. Firmy, które specjalizują się w tym, a mlekovita, no to bardziej wiecie, sery, jogurty. No dziewięć na dziesięć, troszeczkę tamte mi bardziej leżały, ale to jest też super. Wielki przegrany pierwszej konkurencji, czyli Olimp. No tam to wypadło dużo gorzej aniżeli konkurencja, a cena za sto gramów, jak sami widzicie, jest dosyć wysoka. Yy, tutaj pamiętam, aha tak, jedna duża tu była taka ta miara, trzydzieści pięć i to było to takie bardzo słodkie. Ale w ogóle to, o, skończone. Wiecie, co jest najlepsze? Że takie rzeczy możemy zabrać ze sobą. Zobaczcie, jakie to jest podręczne. To waży tylko ile? osiemset pięćdziesiąt gramów? Super lekki. No w koktajlu przejdzie. W koktajlu przejdzie rzeczywiście.
Miał sześć na dziesięć w poprzedniej.
Mm. No bo od piątki wychodzimy, to, to w sumie, no w sumie siedem. Bo dalej czuć bardzo, że to jest słodkie. Naprawdę super. Aspartam free, no do tego aspartamu tutaj musieli zawalić mm, niesamowicie dużo. Mi osobiście tak słodkie koktajle to nie smakują. Ja wolę zdecydowanie mm, mniej. No odbiega od konkurencji, ale w koktajlach na pewno mniej niż w wersji mm, zwykłej. Wypiłbym, ale pewnie na koniec trochę bym się zmęczył. Wiecie, za słodko to też niedobrze. Najdroższe i tym samym ostatnie już białko Seven Nutrition. Zobaczymy, jak tutaj będzie. No w teście smaku dobrze wypadł, ale no jest to dosyć drogie. Najdroższe. Zaraz zobaczymy. Tu chyba były trzy, tak? Okej. Ostatnie mieszanie. Włączamy. O, sam powiedział kiedy, zatrzymał się. No kurde, no. I cena też jest dobra. Spoko. Dobra, no to ostatni już test. I będziemy przechodzili do podsumowania. Seven Nutrition.
O, w połączeniu z mlekiem mm, trochę za słodkie, trochę wali Olimpem, mm, ale nie tak chamsko fabrycznie. No, tu jednak czuć bardziej tą taką naturalną stronę, ale jest to za słodkie. A pamiętajcie, że wszędzie zostało użyte tyle samo, więc może w połączeniu z mlekiem robi się jakaś taka ultra słodka y, konsystencja. Tak to wyszło? No to teraz zobaczmy, kto został królem białka. No to jak wypadły koktajle? Ostatnie miejsce S F D, Olimp, Seven Nutrition, Vitamed, Trek Nutrition i ex aequo na pierwszym miejscu Mlekovita i Six Pack. Ciekawie, prawda? A to wszystko dzięki, jeszcze raz pokażę Wam to urządzenie nutribullet. Szczerze rekomenduję. Linki do tego urządzenia w opisie. A teraz zobaczmy sobie, które z tych białek wypadły ogólnie najlepiej. Ostateczne podsumowanie. Moi drodzy, dlaczego akurat te trzy białka? Vitamed, Trek Nutrition i Mlekovita. Co do pierwszego miejsca, no to chyba nie trzeba być Einsteinem, aby się jednak domyśleć, bo wygrało praktycznie w każdej jednej konkurencji i cena jest dobra, i ilość gramów białka w suchej masie jest dobre, i smak w szejku, i smak w koktajlu. Zdecydowany lider zestawienia. Kto by się spodziewał przed tym testem? Tutaj mamy smak super i w szejku, i w koktajlu. Cena do głębokiej polemiki, no ale pod tym kątem smaku, no trzeba było przyznać, że to jednak jest drugie miejsce. No i trzecie, zastanawiając się, czy Seven Nutrition, czy Vita Made, ale no powiem Wam tak, cena jednak tutaj mocno zadecydowała, bo jednak jest to najtańsze białko, a gdzieś tam w środku stawki zawsze się to plasowało. Dobrze, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Sprawdziliśmy praktycznie na każdej płaszczyźnie te wspomniane białka i za pomocą jednego, i drugiego, i trzeciego, ale o to w tych filmach właśnie chodzi. Dajcie znać, z czego wy korzystacie i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i na koniec oczywiście jeszcze jedna kwestia. Zasubskrybuj kanał, jeżeli lubisz takie filmy. Tutaj na górze i później masz jedynka i dwójka. Wszystko dla Ciebie w każdej jednej chwili. Pa!